Siemano, w dzisiejszym filmie wybierzemy się do Strongholdu. Oczywiście przygotowałem cały ekwipunek na wyprawę, no a jak już tam się dostaniemy, to nie zostaje nam nic innego niż zabicie smoka. A teraz zapraszam Was do oglądania, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale.
No dobra, tak jak już powiedziałem we wstępie, ekwipunek już mam przygotowany, wziąłem sobie też, skraftowałem Ender Chest, w którym będzie oczywiście dużo bloków jest, żeby móc potem szukać od razu elitry. No wziąłem fajerwerki, jak już tą elytrę znajdziemy. No i oczywiście jakieś tam dwa totemy wziąłem, chociaż nie wiem, czy nie wrócę się po więcej, ale wiadomo, łóżka do zabicia smoka, butelki do e, zabrania tego jego śliny, wiaderko i perełki do robienia klaczy, Eye of Ender do, wiadomo, żeby znaleźć w ogóle Strongholda i odpalić portal. No i wiadomo, strzały, kusza, no to żeby zniszczyć kryształy. Także ja teraz się wrócę szybko po totemy i widzimy się za chwilę. Dobra, mamy już totemy i możemy lecieć dalej. Sprawdzimy teraz, w którą stronę nas pokieruje perełka. Tam. No to w takim razie lecimy i widzimy się przy następnym rzucie perełką. To nie jest jakaś ta nowa struktura? Tam, że są jakieś tam ruiny te dżunglowe, coś takiego, coś mi się kojarzy. Nie wiem, dobra. Później może się tym zajmiemy, jak będę pamiętał. No a teraz lecimy sobie dalej. Dobra, myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby cyknąć drugą perełkę. Dalej prosto. Nie pękaj, nie pękaj. Dobrze. Portelo. Lecimy tam zobaczyć, może drugiego koksa znajdziemy.
Kajuta. Kurde, nie no, tutaj to fajnie jest, fajnie, fajnie. Nie powiem, że nie. Ale to jakaś taka bardzo rozwalona ta kajuta. Mogłem sobie drzwi jakieś zrobić chociaż. O, i zmarnowałem perełkę. Wyśmienicie. Kurde, no słaba kajuta, ta najlepsza część z, akurat z diamentami i tak dalej jest, i z mapą jest odcięta. No, w którą stronę mieliśmy w ogóle podążać? Tam. Kolejna kajuta, tylko tym razem już lepsza, w lepszym stanie. Stworzyłem przypadkowo, po prostu chciałem ominąć tutaj te ruinki tam z tymi utopcami, żeby mnie nie zabiły. I przypadkowo znalazłem kajutę. O, jeszcze obok kajuty portalo drugie. Nie, no fajnie, fajnie. Wykopię sobie drzwi na wszelki wypadek, jakby Stronghold miał być pod wodą. To żeby mieć w ogóle szansę się tam wkopać, no to sobie wykopię drzwi. Dobra, i w którą stronę my mieliśmy płynąć? Tam. Pękła perełka.
No niedużo, dobra, mamy ich na styk. Znaczy na styk, jeśli okaże się, że żadnej nie ma w, w portalu. A ja liczę tak na, żeby był tak minimum ten tułaj. No jakbym miał te dwa oczka, no to będzie spoko. Wtedy w razie W mam jeszcze jedno, które mogłoby mi pęknąć, a jeśli bym miało... Albo na przykład będę miał na jakieś ender chesty, no to się zobaczy. Wróciła. Czyli to musi być gdzieś tutaj. No to jednak dobrze, że wziąłem sobie te drzwi, dobre miałem przeczucie. Aha. No dobra, teraz trzeba tylko znaleźć portal room.
Hello, motherfucker.
Free eye. Nice. No i tak się jeszcze tu przyjdziemy, popatrzymy, co tu jeszcze jest ciekawego. Może uda nam się jakąś bibliotekę znaleźć albo coś. Ty, bo już się zgubiłem. Mamy bibliotekę. No i let's go.
Ja pierdzielę, tak intensywnej walki ze smokiem chyba nigdy nie miałem aż tyle totemów, żeby zmarnować. Nie wiem, co jest jak tu w ogóle jakiegoś jednego faila zrobiłem z tym łóżkiem. Masa, on perczuje już i trzeba go dobić. Dobra, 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 dobra. Gdzie masz głowę, gdzie masz głowę, gdzie masz głowę? Jeszcze jeden percz, jeszcze jeden percz, proszę. Jakbym miał strzał, to bym mógł go strzałą dobić, ale no nie mam. Dobra. I teraz go kończymy.
Piękny widok. No i co? W następnym odcineczku chyba się wybierzemy po elytrę. Ale jeszcze zanim to, to ładnie się tutaj cyk, przebudujemy, weźmiemy sobie pochodnie, klikniemy sobie jajo, podkopiemy się pod jajko i zbierzemy je sobie. Także no, smok pokonany, mamy już to za sobą. Teraz trzeba lecieć po skrzydła. No i dziękuję bardzo za oglądanie. Strzała.